Pet Care w aplikacji SmartThings to funkcja, która pomaga zadbać o Twoje zwierzęta domowe, nawet gdy jesteś poza domem. Dzięki integracji z różnorodnymi inteligentnymi urządzeniami możesz monitorować i dbać o swoich pupili z dowolnego miejsca. Dzięki inteligentnym kamerom możesz obserwować, co robią Twoje zwierzęta w czasie rzeczywistym. Kamery wyposażone w funkcję detekcji ruchu powiadomią Cię, gdy Twój pies lub kot jest aktywny, co pozwala na szybką reakcję w razie potrzeby. Jeśli jesteś posiadaczem odkurzacza JetBot A I Plus lub JetBot Combo, możesz wykorzystać kamerę, w którą został wyposażony i monitorować, co robi Twój pupil. Kamera wykorzystuje sztuczną inteligencję, przez co jest w stanie rozpoznawać obiekty, w tym również rozpoznaje psy i koty. Za pomocą inteligentnych karmników możesz zdalnie kontrolować, kiedy i ile jedzenia dostaną Twoje zwierzęta. Ustaw harmonogram karmienia, aby mieć pewność, że Twój pupil dostaje odpowiednią ilość pożywienia o stałych porach. Czujniki otwierania drzwi i okien mogą informować Cię, gdy Twój zwierzak opuszcza określone strefy, na przykład wychodzi na ogród lub zbliża się do niebezpiecznych miejsc w domu. Możesz również ustawiać alarmy, które powiadomią Cię, gdy zwierzę znajduje się w obszarze, gdzie nie powinno być. Wybrane kamery są wyposażone w głośniki i mikrofony, co pozwala na komunikację z Twoim zwierzakiem. Możesz mówić do swojego pupila, uspokajać go lub nawet bawić się, wydając komendy zdalnie. Ponadto z poziomu aplikacji możesz włączyć światło, telewizor lub oczyszczacz powietrza. To nie wszystko. Jeśli Twój pupil nie lubi zostawać w domu sam, możesz otworzyć mu dedykowaną muzykę relaksacyjną na ekranie telewizora lub posiadając odkurzacz JetBot A I Plus lub JetBot Combo otworzyć ją z poziomu odkurzacza. W aplikacji SmartThings możesz ustawić różne scenariusze, które automatycznie włączają lub wyłączają określone urządzenia w zależności od potrzeb Twojego zwierzaka. Na przykład możesz ustawić scenariusz, który włącza światło o zmierzchu, aby Twój pupil czuł się bezpieczniej. Pet Care w SmartThings to kompleksowe rozwiązanie, które daje Ci pełną kontrolę nad opieką nad Twoimi zwierzętami, niezależnie od tego, gdzie się znajdujesz. Dzięki tej funkcji możesz być spokojny, wiedząc, że Twoi czworonożni ulubieńcy są bezpieczni i zaopiekowani.